Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.
Rozmowa kontrolowana.
W naszym studio Ewa Millies–Lacroix, dyrektor artystyczny części telewizyjnej festiwalu Dwa Teatry oraz Adam Orzechowski, reżyser, juror konkursu Teatru Telewizji Polskiej.
Dzień dobry.
Witamy Państwa w naszym studiu, tym bardziej serdecznie, że Radio Gdańsk właściwie od początku związane jest z festiwalem Dwa Teatry. Nawet kiedyś byliśmy jego współorganizatorem, teraz jesteśmy patronem. Rozmawialiśmy o części radiowej dla dzieci z jurorką, panią Małgorzatą Ryś. I tak jak pani Ewa powiedziała, że to już właściwie nie jest festiwal Dwa Teatry, prawda? Tylko?
Już ciut więcej, no nie chcę powiedzieć, że trzy, ale oczywiście y, to żart. Dwa teatry w tym znaczeniu, że jest to Festiwal Teatru Radiowego i Teatru Telewizji Polskiej, ale ten radiowy ma już nową sekcję, czy poszerzył się o, o słuchowiska dla dzieci i młodzieży. Mam nadzieję, tak, że mam nadzieję, że zaraz telewizja dorówna i być może również y, będziemy mieć taką sekcję, jak pan i pewnie słuchacze świetnie pamiętają, Teatr dla dzieci i Teatr dla Młodzieży,
Czyli dwa i pół. No właśnie, jako...
Młodego widza.
Teatr Młodego Widza ma ogromną tradycję w telewizji polskiej od kilkunastu, bodajże od dziesięciu czy dwunastu lat już nie jest na antenie e, żadnej e, telewizji publicznej. I naprawdę wyrażam taką nadzieję, że, że wróci na te anteny, szczególnie, że to jest coś takiego, że inaczej nie mamy później widza my w tak zwanym dorosłym teatrze, skoro on się nie przyzwyczaja od, od dziecka. Pewną tę lukę wypełnia internetowy teatr dla szkół. Inicjatywa, która istnieje od dwóch lat.
No w tym roku będą Krzyżacy w ramach festiwalu Dwa Teatry.
W tym roku Krzyżacy będą już ju, ju, we wtorek, czyli jutro, tak, w telewizji gdańskiej. To jest oczywiście też oferta skierowana dla dzieci.
My też mamy Krzyżaków na antenie Radia Gdańsk. Jutro w ramach festiwalu Dwa Teatry reżyser owych naszych Krzyżaków, Krzysztof Czeczot, poprowadzi warsztaty.
Czyli prawdziwe dwa teatry, tu Krzyżacy i tu Krzyżacy. Świetnie, tak.
Czyli prawdziwe dwa teatry w różnych wersjach. A ja bardzo się cieszę, że jest z nami Adam Orzechowski, który zwykle jak bywał w tym studiu i na przykład siadał tam na tym innym krześle jako dyrektor Teatru Wybrzeże, to przez niektórych kolegów był atakowany. Czasami, czasami zadawano mu trudne pytania, a teraz zadam pytanie proste.
Czasami chwalony też.
Pytania proste. Jak pan się czuje w roli jurora?
Się dobrze czuję w roli jurora. Już no, parę razy byłem nie w teatrze, nie, nie na festiwalu Dwa Teatry, ale generalnie co jakiś czas funkcjonuję jako juror, w związku z tym mam, mam to chyba jakoś tam opanowane. Natomiast to zawsze jest wyzwanie, tak? No bo człowiek ocenia, czy tam ma oceniać albo wypowiedzieć się na temat pracy no, ludzi ze środowiska, często ludzi, którzy są utytułowani, znakomicie funkcjonują w środowisku i zawsze jest to wyzwanie. No.
No ja się cieszę, że też jest człowiek od nas w jury festiwalu Dwa Teatry.
Z tego co wiem, zawsze chyba był jakiś człowiek ze środowiska.
Zawsze był jakiś człowiek od nas, natomiast no, troszkę mi brakuje, że mamy od nas jakiś spektakl w konkursie, bo w tej chwili jest na to szansa. W tej chwili jest na to szansa.
Nie mamy.
Nie, nie ma, nie ma rzeczywiście żadnego spektaklu przygotowywanego w oddziale Telewizji Polskiej w Gdańsku.
Ale
Ale miejmy nadzieję, że to się zmieni.
Ale też,
no ja też mam taką nadzieję. W każdym razie, w każdym razie proszę mi powiedzieć, jak to w tym roku było? To do pani raczej pytanie, bo były lata takie, gdzie zastanawiano się, czy w ogóle festiwal Dwa Teatry, przynajmniej ta część telewizyjna się odbędzie, bo nie było właściwej liczby spektakli telewizyjnych, które można byłoby pokazać, bo produkcja drastycznie zmalała, a przecież teatr telewizji w Polsce, no to ewenement na skalę światową.
Absolutnie na skalę światową. To jest nasza,
Ewenement na skalę światową to jest po prostu coś, co powinniśmy pielęgnować, nosić na rękach i wtedy też wprowadzono właśnie rejestrację spektakli, które odbywają się w różnych teatrach.
nasza marka, tak. Tak, bardzo ładnego słowa pan użył. Ja również jakby nie wiem dlaczego, ale widocznie coś w tym jest, że to słowo pielęgnowanie, chronienie, tak jak rzadkich, jak się chroni rzadkie gatunki. To oczywiście tak trzeba.
No bo trzeba pielęgnować takie rzeczy. Tutaj słyszeliśmy również o tych słuchowiskach we wcześniejszej rozmowie z panią Małgorzatą, yy, które pojawiły się przed wojną, czyli ten teatr radiowy dla dzieci. Wtedy jeszcze telewizji nie było. To także powinno chyba wrócić.
To jest oczywiście, że tak, ale żebyśmy nie mówili jakichś takich banalnych rzeczy, to y, pewnie słuchacze wiedzą, ale zawsze warto przypomnieć, że teatr telewizji można obejrzeć na scenie poniedziałkowej w, ta, w Jedynce i tutaj na festiwalu jest aż sześć spektakli w konkursie, w tym jeden pokaz przedpremierowy już dzisiaj o szesnastej trzydzieści Mąż i żona w reżyserii Jana Englerta. I
znaczy sześć w konkursie z, z, z jedynki, z jedynki, bo to
z jedynki, z jedynki, ze studia teatralnego Dwójki, które dwa lata temu zostało reaktywowane po też długiej przerwie nieistnienia, są dwa spektakle i cztery spektakle z teatru yy, zrobione dla T V P Kultura. Czyli mamy te trzy sceny, one się oczywiście troszeczkę od siebie różnią. Yy, nie wiem, na ile to będzie istotne dla widzów. Powiedzmy, że mamy jeden teatr telewizji, który właśnie jest reprezentowany przez te trzy sceny. To nie jest ogromna produkcja.
No tak, no Telewizja Polska póki co jest jedną spółką prawa handlowego w odróżnieniu od Polskiego Radia.
Tak. I oczywiście nie można tak tego dzielić. Można patrzeć na sposób, nie wiem, realizacji, czy materiał, z którego te spektakle powstały, bo choćby spektakle W kulturze. Są to przeniesienia telewizyjne spektakli, które wcześniej były spektaklami teatralnymi i niektóre nawet jeszcze funkcjonują w repertuarach teatrach. Myślę tu o Teatrze Bagateli, o Teatrze Nowym w Poznaniu, o Teatrze Narodowym z Mszą za miasta Ars Janusza Gajosa i czwarty spektakl z Supraśla, Historia o chwalebnym zmartwychwstaniu pańskim. Więc to jeśli chodzi o takie zróżnicowanie tych scen teatru telewizji.
No ja pamiętam, jak ten festiwal się rodził, to wszyscy się zastanawiali, czy coś takiego jak teatr telewizji, mimo że jak już mówiłem wcześniej, to co było robione w Polsce i jest robione, to jest ewenement na skalę światową, czy na przykład słuchowisko radiowe, czy to jest w ogóle komuś do czegoś potrzebne we współczesnych czasach, czy w ogóle to będzie budziło zainteresowanie. No ale okazuje się, że tak, bo do pana dyrektora kupić bilet tak
No ale się okazuje ciągle budzi, tak. To.
Jednak budzi.
do teatru to, to, to
Nie, ja pamiętam te dyskusje sprzed lat. Oczywiście one były też wynikiem tego, że mieliśmy chwilę w ogóle zastanowienia, co robić z polską kulturą, w jaki
nie jest łatwo.
<laughs> No właśnie.
sposób, czy ona musi być dotowana, czy ona sama się utrzyma. I cały okres transformacji, lata dziewięćdziesiąte jednak dla kultury nie były.
Nawet niektórzy się zastanawiali, czy w ogóle musi być.
Polska kultura, tak.
Po, po, tak, to, to, co, co, co do tego już w tej chwili nie mamy wątpliwości, natomiast no, ciągle z tego myślenia, a ono się bardzo szybko jakoś tak ugruntowało, to znaczy, że kultura ma sobie sama radzić. I, a teatr telewizji oczywiście no, miał też taki złoty okres, gdzie pojawiały się prawie co tydzień nowe premiery, tak, i już były to prawie małe filmy fabularne, ale w tej chwili oczywiście, jak to zwykle w Polsce, wahadło zostało przy, przy, przewrócone czy odchylone w drugą stronę i no, wychodzimy z tego. A to jest zawsze ciekawa forma, tak, która no, jest trochę inna niż teatr na, na żywo. To są zupełnie inne wyzwania, mimo że mówimy o scenie, aktorach, ale jednak narzędzia powodują, że widowisko staje się, czy może stać się zupełnie inną materią.
Dwie, tak, dwie sprawy.
Nową jakością też, tak?
Teatr telewizji istnieje sześćdziesiąt trzy lata. Ja myślę, że już można mówić o tym, że właśnie ten gatunek wykształcił swoje poetyki, bardzo różne. Ten, o ten kształt można się spierać, ale pewne rzeczy są z pewnością niezmienne. Druga rzecz, czy powinien istnieć? Na ostatniej kolaudacji męża i żony kilka dni temu pan Englert powiedział świetne zdanie, które pozwolę sobie zacytować, że we Francji nie pytamy, dlaczego gramy Moliera, a dlaczego w Polsce pytamy, po co grać Fredrę i dlaczego gramy Fredrę. Więc ja myślę, że to jest taki rodzaj więzi i z kulturą polską, i z naszą tradycją, i z naszymi widzami przede wszystkim. Po co ten teatr telewizji? Po to, żebyśmy się mogli bardzo intymnie w domu spotkać. Z aktorem, z jakimś bólem, z jakimś cierpieniem, z jakąś radością, śmiechem. No z tym wszystkim, co nam pomaga w życiu. Tak myślę i dlatego tak istotne jest, żeby nie oglądali tego tylko ci widzowie, którzy już kiedyś oglądali teatr telewizji, ale żeby oglądali ci młodsi widzowie. Stąd na pewno y, dużą sprawą jest też wchodzenie z teatrem telewizji do internetu, choćby w tej postaci V O D, Znaczy tego, żeby każdy dla siebie dogodnym momencie też mógł te spektakle oglądać. To tak na szybko, co, co mi przychodzi do głowy, dlaczego.
Ale myślę, że wbrew temu, co się mówi i wbrew temu, co pokazują niektóre statystyki, na przykład ile razy Polak był w teatrze w ciągu roku, to chyba to wraca powoli do normy i wraca do zainteresowania. Już tutaj wcześniej powiedziałem, że kupić do dyrektora Orzechowskiego bilet do teatru,
No, ale my jesteśmy tutaj w czołówce, <laughs> także...
W czołówce. <laughs>
To, to znaczy ja uważam, że niestety no, no widz się musi też przyzwyczaić, tak?
czyli w Polsce jest gorzej?
To znaczy musi się przyzwyczaić do tego miejsca i, i wiedzieć, że może przyjść, kupić bilet albo postarać się o to, żeby ten bilet nabyć, że gramy regularnie. Jeśli teatr telewizji ma funkcjonować i, i funkcjonować tak, że statystyki się będą zwiększały, to też musi jakaś regularność i pewność tego działania by być.
Tak.
Tak,
Pewnego
No, musi być
tak, tak.
pasma, pewność pasma, prawda, tego przyzwyczajenia, ale zawsze się
pewność działania, tak, oczywiście. Tak jak kiedyś wszyscy czekali podobno na Kobrę, która zresztą bardzo
była,
No tak, no, no rozumiem.
często była grana na żywo.
no była w czwartki, prawda, jeszcze nawet też dobrze pamiętam, że w czwartek wszyscy czekali na Kobrę. My próbowaliśmy tylko...
Ale ja pamiętam jeszcze Teatr Młodego Widza, co to też wszyscy czekali na niedzielne popołudnie.
Tak, tak.
No znaczy takie rzeczy były. Rozumiem, że w tej chwili mamy już inne czasy, inne media i...
No teraz dobrze jest pomieszać w ramówce.
Ale fajniej, <laughs> fajniej jest, jak o dwudziestej można siąść w fotelu i zobaczyć teatr telewizji na przykład.
Ale
Tak dobrze by było, żebyśmy to wiedzieli, a nie, że tak dwudziesta
tak, w programie.
No póki co tak,
trzecia trzydzieści, uwaga, coś tam, tak i po, po nocach.
W programie pierwszym o dwudziestej dwadzieścia, tak.
póki co tak mamy, aczkolwiek nie zawsze mamy do czynienia z premierą, ale te perełki i, i naszych genialnych aktorów, którzy to yy, robili przed laty, po prostu warto sobie przypomnieć, bo to są rzeczy, których no, nie kupimy raczej
Genialnych aktorów, genialnych reżyserów.
Poza tym najczęściej jest to wartościowa literatura i warto, żebyśmy obcowali z nią.
yy, w Empiku. No właśnie, co jest najważniejsze w takim spektaklu telewizyjnym?
O,
Tekst?
Znaczy, nie, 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 nie.
talent i serce, no tak.
Nie, no, tekst już przestał w teatrze być jakąś taką funkcją sine qua non niezbędną, tak? Bardzo wiele przedstawień odchodzi, nawet w, w, w tych przedstawieniach, które w tej chwili e, oglądamy, jest e, zapis, adaptacja tekstu albo, albo e, scenariusz telewizyjny, więc jakieś drobne zmiany, e, jak w każdym...
No to poszliście dalej, już widzę adaptację tekstu Fryderyka Chopina na konkursie chopinowskim.
Znaczy, no...
Nie, ale w teatrze telewizji nie, w teatrze telewizji nie.
Jeszcze, jeszcze aż tak nie, ale w teatrze telewizji aż tak może daleko nie idziemy.
Nie zmieniamy słów.
Natomiast no, scenariusz telewizyjny musi być, tak?
Musi być, tak.
Natomiast no, no, zawsze myślę, że teatr opiera się na aktorze, tak? I oczywiście pod dobrą ręką reżysera ujawnia swój talent i to, co się dzieje między aktorami, jest piękne, buduje napięcia i dostarcza wzruszeń czy, czy, czy przeżyć, a albo się to nie udaje. No i też tak bywa niestety.
No właśnie, bardzo dobrze pan to ujął. Opiera się na aktorze. Dziś wielkie nagrody festiwalu dwóch teatrów, czy dwa teatry, albo dwa i pół, tak jak pani.
To niech zostaną te dwa i to rzeczywiście uhonorowani zostaną ci twórcy, których yy, myślę, że nie należy o ich dorobku opowiadać, bo ten dorobek państwo wszyscy znają. To jest pani Stanisława Celińska i Henryk Talar.
Nasz wczorajszy gość, Cafe Niedziela i Henryk Talar, tak.
Yy, bardzo się cieszę, że tak znakomici artyści odbiorą dzisiaj te nagrody, bo myślę, że jest to uhonorowanie ich pracy, ale też zaproszenie do następnych ról, prawda? To jest tak jakby jeszcze w drodze. To nie jest nagroda za całokształt, ale to jest też nagroda dla twórców, którzy właśnie spełniają to, o czym mówiliśmy wcześniej, czyli są przez widzów bardzo lubiani. To znaczy, kiedy mówi pani Stanisława Celińska do mnie jako matka umierającego chłopaka, czy kiedy mnie rozśmiesza, czy kiedy mnie doprowadza do porządku, jak jestem, nie wiem, w słabej formie, to ja jej wierzę, jej ufam. I ja myślę, że ten rodzaj więzi, które pani Stanisława buduje, jest chyba najcenniejszy w teatrze, w teatrze telewizji, w Teatrze Polskiego Radia.
Dziś gala o godzinie dwudziestej, także akcent, który znany jest z naszego studia, bo zespół kobiety dla odmiany w części artystycznej. Sporo tych gdańskich akcentów, bo z kolei jeśli chodzi o galę finałową, to aktorzy Teatru Muzycznego w Gdyni.
Teatru Muzycznego w Gdyni, tak.
I tak już będzie?
Mam nadzieję, na przykład prowadzący wszystkie imprezy towarzyszące, telewizyjne. Myślę tutaj o Teatrze Różewicza, o Teatrze Szekspira, o jutrzejszej retrospektywie dzieł Marcina Wrony. To wszyscy również są to specjaliści od teatru, od filmu z Trójmiasta.
To bardzo się cieszymy. Pani Ewa Millies
Lacroix, tak.
i Adam Orzechowski to goście Radia Gdańsk, goście państwa. Pani Ewa, przypomnę, szefowa artystyczna części telewizyjnej rozpoczynającego dziś festiwalu Dwa Teatry. Pan Adam Orzechowski, juror części telewizyjnej, a na co dzień znany nam jako szef Teatru Wybrzeże.
To Państwo jeszcze pozwolą pytanie od słuchacza, jeśli mogę.
Dziękuję.
Czy Państwo wiedzą coś na temat najbliższej premiery Teatru Telewizji? Na co czekamy? Na co ostrzyć zęby?
Tak, i to można, jeśli ten słuchacz dzwoni z Trójmiasta, to już dzisiaj ma szansę zobaczyć pokaz przedpremierowy o szesnastej trzydzieści w Multikinie właśnie Męża i żony Fredry w reżyserii Jana Englerta, a na antenie Jedynki trzydziestego maja, czyli za tydzień. Serdecznie zapraszamy na festiwal.
Dziękuję ślicznie. Dziękuję, do zobaczenia i usłyszenia.
Rozmowa kontrolowana. Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.